W dwa tysiące osiemnastym roku nietrzeźwi kierowcy ciężarówek spowodowali w Polsce czterdzieści sześć wypadków drogowych. Zginęło w nich dziewięć osób, a pięćdziesiąt siedem zostało rannych. Z pewnością do niektórych z tych wydarzeń mogłoby nie dojść, gdyby kierujący pojazdami zostali w porę powstrzymani. Co robić, gdy nietrzeźwy kolega po fachu chce wsiąść za kółko?
Taki kierowca, który jest świadkiem sytuacji, w której nietrzeźwy kierujący chce wziąć, wsiąść do swojego pojazdu, powinien oczywiście w miarę możliwości, jeśli nie stwarza to dla niego żadnego zagrożenia, powstrzymać tego kierowcę, choćby na przykład zabierając mu kluczyki z pojazdu. Powinien również zadzwonić na telefon alarmowy, wezwać na miejsce policję.
Eksperci przyznają, że to, jak powinniśmy zareagować widząc taką sytuację, uzależnione jest od tego, czy kierowca, którego chcemy powstrzymać, jest nam znany.
Jeżeli znamy osobę, która narusza przepisy prawa albo jest wysokie prawdopodobieństwo, że to zrobi, na przykład będzie prowadzić pojazd pod wpływem alkoholu, ale nie znamy jej tożsamości, wtedy będziemy mówić o ujęciu obywatelskim, czyli możemy tą osobę zatrzymać. Jeżeli znamy ją jednak i jesteśmy w stanie zidentyfikować, będziemy wiedzieć, gdzie mieszka, policja będzie w stanie w razie potrzeby ją odszukać albo wiemy dokładnie, gdzie przebywa i policja w każdej chwili może przyjechać, wtedy nie powinniśmy sami podejmować żadnych działań, tylko powinniśmy zawiadomić odpowiednie organy.
Niekiedy sytuacja może od nas wymagać jednak bardziej bezpośredniej reakcji, na przykład użycia siły. W przypadku ujęcia obywatelskiego nie jest to przeciwwskazane.
Pod warunkiem, że jesteśmy w stanie tak naprawdę się też obronić, gdyby osoba, którą chcemy zatrzymać, użyła też siły w stosunku do nas. Możemy nawet taką osobę zamknąć w pomieszczeniu, jeżeli mamy taką możliwość, na przykład w toalecie albo w kabinie.
Przy takim zatrzymaniu prawo zezwala na użycie narzędzi ułatwiających interwencję. Należy przy tym pamiętać, by użyte środki były współmierne do okoliczności.
Jeżeli nietrzeźwy na przykład kierowca chce wejść do auta, to nie powinniśmy mu grozić nożem, szczególnie że jeżeli jest nietrzeźwy, jest po spożyciu alkoholu, on może nawet nie zrozumieć sytuacji albo może zareagować bardziej agresywnie.
A jak to wygląda w przypadku pracodawców? O ile dawniej przewoźnik mógł zastosować wobec kierowców prewencyjną kontrolę alkomatem, o tyle od maja tego roku jest to niezgodne z prawem. Zmiana przepisów zaniepokoiła Zrzeszenie Międzynarodowych Przewoźników Drogowych oraz Sekcję Transportu Drogowego Solidarności.
Dla nas jest to bardzo trudna sytuacja, ponieważ ponosimy ryzyko nie tylko my, nie tylko nasi kierowcy, ale również inni użytkownicy dróg. Dlatego my za pośrednictwem ministra infrastruktury zwracamy się do premiera naszego rządu z prośbą o uruchomienie szybkiej ścieżki legislacyjnej pod kątem właśnie niektórych branż, przede wszystkim branży transportowej, gdzie obecność alkoholu absolutnie dyskwalifikuje, eliminuje pracownika z pracy.
Pijany kierowca ciężarówki oznacza bowiem nie tylko niebezpieczeństwo na drodze, ale i szereg dotkliwych konsekwencji dla przewoźnika.
Kierowca najczęściej wychodzi z takich kolizji bez szwanku, odpowiada karnie, Ale wszelkie skutki materialne, które, które on swoim zachowaniem, swoim postępowaniem wywołał, spadają na przewoźnika. Tu przewoźnik ma wyłączony z eksploatacji środek transportu na wiele miesięcy, pomimo tego, że w ogromnej większości, prawie chyba w dziewięćdziesięciu procentach te samochody nie są własnością przewoźnika, one są w permanentnym leasingu albo kredycie.
Mimo to pracodawca nie może przeprowadzić samodzielnej kontroli. Przewoźnicy, którzy chcą działać zgodnie z prawem, muszą więc ograniczać się do innych działań prewencyjnych.
Niektórzy pracodawcy w miejscach takich ogólnodostępnych w siedzibie firmy udostępniają jednorazowe alkomaty, aby ci sami mogli sprawdzić przed jazdą, czy przypadkiem nie są pod wpływem alkoholu, bo to też chodzi o ich bezpieczeństwo. Jeżeli mogą taką kontrolę przeprowadzić, nie muszą o tych wynikach kontroli informować, ale wtedy im zawsze przysługuje na przykład prawo do wzięcia urlopu na żądanie.
Prawo, z którego w razie potrzeby warto skorzystać. Osobie, która prowadzi pojazd w stanie po użyciu alkoholu, grozi bowiem areszt do trzydziestu dni lub grzywna w wysokości do pięciu tysięcy złotych.